Siemano, siemano widzowie, to ja, Płopodłoga jeden dwa trzy. Przepraszam, że mnie trochę długo nie było, ale po prostu ja nie miałem czasu. I przepraszam, że cztery dni gamingu były z przerwami, ale dzisiaj gramy w kolejną grę serii o Bałym ci, ale nie, tutaj nie ma Bałego, tylko jest tutaj Omega Nuggets. Na pewno go kojarzycie, bo w tamtym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym on był mega popularnym. No a tak w ogóle ja informuję, że to ostatni dzień gamingu, a więc kolejnego dnia gamingu już nie będzie, bo to już jest ostatni dzień gamingu. No, ci to jest czwarty dzień gamingu. O, tutaj mamy nawet Omega Nuggetsa. No to to jest czwarty dzień gamingu, a więc już więcej dni gamingu już nie będzie. O! No na pewno kojarzycie, jak w to się gra, bo to jest gra serii o Bałym. A jak tu doskoczyć? To jest niemożliwe. Ale niemożliwe zawsze jest możliwe. Oj. No jak to przejść? Chyba to wydłużyj. O, prawie było. Hop. Hop. Nie. Jak mam to zrobić? Hop. Tu. O. I hop. No co jest? To ja robię cięcie. Jak widzicie, ja to już przeszłem i kiedy ja zrobiłem cięcie, to mi się to udało. E, what? Dlaczego tutaj jest catnap, a to jakiś pies? Nie wiem, jakieś dziwne. Nie, ja nie wiem, jak się nazywa ten pies, ale wiem, że ten fioletowy kot to catnap. Nie wiem, dlaczego oni tutaj stoją, ale okej, niech sobie tutaj stoją. No siema! Siema Omega Nuggetsie. O, tutaj jest ten Omega Nuggets. Okej, to włączam ten przycisk i uciekam przed tym Omega Nuggetsem. I dlaczego tutaj wszędzie są kaktusy? Jeszcze tutaj spadnę i, i będę miał kolce na pupie. <laughs> Nie no, to jest jakieś dziwne, ale w końcu Omega Nuggets jest kojarzony z Dzikim Zachodem. O nie!
Spadłem, tylko nie to. Muszę teraz uciekać. Okej. Mogę mieć trochę lagi, bo trochę mam lagi, ale mam nadzieję, że na filmie ich nie będzie. O. Hop. No nie, no co jest? To jest chyba wydłużone. To jest nie fair. A ten Omega Nuggets dlaczego za, m- za mną nie skacze? No. Co jest? O! No siema! Okej. Znowuż mam trochę lagi. O. Hop. I wreszcie się mi to się udało. Tutaj hop. I tu. No, dlaczego on piełdnął? To jest dziwne. E, what? Co to są za postacie? Nie no, to, to więzienie Omega Nuggetsa jest jakieś dziwne. Wygląda jak typowe więzienie w Ohio. O, a co to niby ma być? Wielorybki w lawie? Dziwne, to naprawdę musi być więzienie z Ohio. A, hop, hop. No, o siema, krabiku, hop. A, boję się tego chleba, uciekam. A, na kaczuszkę i na klocuski. Okej, teraz tu. Hop, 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 hop. Nie no, musiałem szybko uciekać. Hop, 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 hop. No, udało mi się. E, what? Co to jest za czaszka? Nie wiem. Ciągle są tutaj jakieś lagi małe. O. No, nie no, co to ma niby być? A, no nie no, to jest takie trudne, ja tego nigdy nie przejdę. A, ten film by chyba trwał jedną godzinę. Leci ta kula, nie, ale tutaj będę. Leci, a leci! Uff. Lecę! O! Przeczekam. Leci? Tak, leci. O, przeleciała. Teraz uciekam. O nie, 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 no co jest? Ta gra jest nie do przejścia. O nie, no naprawdę tutaj skończyłem, a nie. X D. A!
Okej, uciekam. Ja, może dzisiaj jeszcze będzie shorts, jakby co. O, leci, leci, leci. O, poleciała. Uciekam. No nie, no to co to jest? Co to ma niby być? O nie no. Szybko, tu, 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 tu. A! Teraz tu. Skaczę, żeby było szybciej. A? A! Leci. Tak leci. Hop. No, co jest? Ja wiem, że były ulepszenia Brookhaven, a! Ale, ale ja postanowiłem, że tutaj nie będzie żadnych przerw, a najwyżej w sobotę nagram film z dwóch ulepszeń Brookhaven, a może z trzech. No bo teraz filmy będą normalnie, no nie no! To jest jakieś dziwne. No. Tutaj. No nie chcę polubić! No nie no. To jest nie do przejścia. No to to już koniec tego filmu. Przepraszam, że trochę krótki, ale nie da się tego przejść, a więc pa pa widzowie.